W poprzednich odcinkach. Hej, a może zagłosujemy na tego opóźnionego chłopca? Będzie śmiesznie.
Prezydencie Szym, czy to ostateczna decyzja?
Szym!
Wy imperialne śmiecie! Rebelia nigdy nie zaprzestanie z wami walki! Kończy się twoja władza, imperatorze Szym.
Oskarżony jest oskarżony o celowe wprowadzenie reżimu na skalę międzyplanetarną. Odbywa się tu właśnie egzekucja Dartha Monobrwiusza.
Szymon, skąd ty w ogóle znałeś się z tym dziwnym chłopcem? Pamiętam, że pewnego czasu po prostu przyszedł do nas do domu i zapytał, co na obiad. To było dziwne, ale nikt się wtedy nie zastanawiał, o co chodzi. Potem człowiek mrugnie i zanim się obejrzy, to prowadzicie razem międzygwiezdne imperium opierające się na brutalnej przemocy i dominacji wszystkiego, co napotka. Jakoś tak melancholijnie się zrobiło. Dobra, idę kupić watę cukrową i lubrykant. Zostawię was tu samych.
Szym!
Dzień dobry. Nazywam się... Przybywam z odległych krain z ofertą. Jestem w stanie odebrać twojego ucznia szponom śmierci, lecz będzie to miało swoją cenę. Gdy nadejdzie czas, zwrócę się do ciebie o przysługę. Czy akceptujesz warunki?
Szym.
Szym? Co to znaczy szym?
Szym.
Szym to taki sposób na potwierdzenie czy zaprzeczenie, bo...
Szym.
Dobra, zróbmy tak. Jeżeli zgadzasz się na warunki, powiedz szym.
Szym.
Postanowione więc. Mistrzu Szym.
Poniosłem porażkę w walce z młodszym ojomowym Krzysztofem. Jest on nadspodziewanie biegły w sztuce miecza. Następnie zostałem haniebnie poddany egzekucji przez półtonowe dziewczę imieniem Madzia. W odmętach śmierci zhańbiony i zapomniany poprzysiągłem zemstę. Dziękuję za przywrócenie mnie do świata żywych, mistrzu. Teraz udam się odpłacić mym oprawcom za czyny, których się dopuścili.
Co ty znowu odjebałeś?